W młodości powtarzano mi, że jestem wyjątkowa. Cudowne dziecko o ogromnym potencjale. Trafiłam do sanktuarium Ishari, by dowiedzieć się jak najwięcej od tamtejszych mistrzów. Okazało się, że boją się prawdy. Niczego się od nich nie nauczyłam. Ale proroctwa zawarte w starych księgach zdradziły mi, co może nadejść i kim mogę się stać. Aż pewnego dnia z nieba spadła gwiazda. To był znak, że nadeszła moja chwila. Wyruszę na zachód do Tristram, żeby powstrzymać ciemność, którą zwiastuje gwiazda, i wypełnić czekające mnie przeznaczenie.